Siema, siema, z tej strony Banata, dzisiaj nagrywam odcinek z... O, tutaj gierki, co graliśmy wcześniej, możemy sobie nawet wszystkie teraz pety zmienić na lepsze, jak się trafi jakiś lepszy. O, nawet się trafił jakiś jeżyk. Czekajcie chwilę, bo to chyba nie ta kraina. A, no, rzeczywiście. Nie ta kraina. Dobra, idziemy tam. Tutaj bym jeszcze zobaczył pety, tutaj potem skraftować jakieś trzy. Czy ileś tam petów, dobra. Wszyscy na to. Jupi! <laughs> Śmieszne są te pety. A, dobra. No to niech się tworzą te pety. Dawajcie, dawajcie. Potrzebuję lepszych. Te wielbłądy jeszcze spoko. O, dostałem kluczyk nawet. Pyk, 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 pyk. A ten? O. Dobra. Mamy jakiegoś lepszego? Nie. Chociaż jeden chyba nam dropnął. O nie, bo już tego miałem. To nieważne. Dobra, teraz wszystkie tutaj. Jakiś niebieski albo zielony najlepiej. Ale niech oni tam to biją. Tutaj pójdę do tego, wezmę tę fuzję. Bym skraftował. Te pety. A, nie mam tej. Kurde. Aha. Nie dało mi nawet. Dobra, to zniszczmy sobie to. Nie mam klucza. Jest jakaś skrzynka? Nie ma. O, nawet katamaran się udało zdobyć. A i w ogóle tutaj się z kimś to porozmawiać. Ja, mordeczka. Rozmowa. No też myślałem, że przyjdziesz się zrelaksować. Pogoda jest za gorąca na to, ale myślę, że będę podszedł. Więc ty sekę, złota maszyna tam prawda, naprawdę nie chcę cię sect it on my cute pets, but I'm really curious on what it does. Dlaczego nie chcesz tego Dobra, nie czytam tego. O, dostałem połącz złotą. Okej.
Dobra, mamy lepszego peta. A, czyli już się od razu ten ustawiają na swoje miejsce. Dobra, już więcej ich nie ulepszam, bo i tak mam dobre. Będzie 150 tysięcy potrzeba, ja bym odblokował jedną krainę. Znieść smakołytki? Smakołytki to po prostu coś takiego na przykład? Czy to smakołytki? W sumie to nie jestem pewien. Smakołytki. Chyba po prostu jakieś coiny, tak? No to, zalicza się. Ale to ja bym zrobił to zadanie, bo fajnie by było zdobyć te klucze i ogólnie. Kurde, nie chcę mi się zniszczyć, no. Myślałam, że już zniszczyło się. Nie, przerobi mi się jeden pet. Jeszcze i 9. 8. 7. No to niedługo będą ostatnie 5. 5. 4. Już mało zostało. 3. O, może to będzie szybciej. 3, 2 i 1. Tak? Brawo. Jest, mamy to zrobione. Czy jest tutaj jakaś skrzynka? Chyba nie ma, ale u niego chyba więcej jest tych zadań. Nie, nie, nie ma. Ale mamy 350 tych już jest bardzo dobrze. Dobra, jeszcze trochę. Czy mogę stworzyć kolejnego? Mogę, mogę, mogę. Na luzie. Też takie coś, ale nie, w to się nie za bardzo nie opłaca. Tyle? Chyba tyle. Chociaż ja bym spróbowałbym. Dobra, jest. Bym prędzej pomyślał, że mi się nie uda, ale udało się na szczęście, więc fajnie, fajnie. A, ubrała mi się pety? Od razu, dobra. Dobra, to niszcz mi teraz kaktusy lub inne jakieś rzeczy. A ja sobie otworzę skrzyneczkę. I dostałam dodatkowy boost szczęścia, to w sumie nice. I tutaj też klikam, ale nie wiem, czy to pomaga. O, możemy sobie użyć. Jeszcze na coiny dostaliśmy, to nice. Giga nice. I tu to jeszcze zniszczymy. Ten filmik będzie króciutki, bo muszę jeszcze gdzieś pójść, pojechać. Jak zwał, tak chciał.
Dobra. Ej, ale ten Extra Luck Boost zwiększa szczęście podziału zwierzaka. A tutaj i tak się przesunęło. Było 2.25 chyba. Więc to mało strasznie. Się mało opłaca takie coś. O, jest fioletowa skrzynka. Ja chyba do niej mam klucz. Albo do jakiejś innej skrzynki. Tak, do tej. Dodatkowy boost szczęścia. No aha. No to mama daje, to jest bez sensu. Taki boost szczęścia. O, Silver Key nawet dropnął. Może potwieramy tym lakiem na kolejnej krainie, bo chyba będzie już stać. On może zblokować następny obszar. No i dziękuję. Bardzo o to chodziło. Pyk, odblokujemy w 7 minucie odcinka. Jest właśnie odblokowana kolejna mapka. No i w sumie ładnie to wygląda. Będzie jeszcze jedna, trzy chyba będą jeszcze mapki, tak myślę. Okej, trochę hajsu. No i to będę długo bić. Ja mam dwie potki na laka, co jest? Nie wiem, czy w 50 sekund to zbiję. Przynajmniej się postaram. Dobra, ale na jednego już będę mógł ulepszyć. Chyba zdążę. Nie, nie zdążę, nie ma szans. Chyba że ulepszę i akurat jakiś dobry będzie. Jest dobry. Trochę bije, trochę bije, jest nice. Jeszcze trochę hajsu, jeszcze troszeczkę. No ale dobra, jestem super szczęście. Się uda. Kolejny rekin, nice. Niech mi pomoże, pomoże mi. Kurde, nie pomoże. No dobra, walić go. 600. Dobra, to tak trochę dostałem z tego. Myślałam, że więcej i tak będzie. Zniszczmy kilka takich i pojawmy lepsze te rekiny. Aha, bo to gorsze, to rekin, no to nieźle. Tutaj co tam mamy na górze? O, wyposażone zwierzaki +1. To by się przydało. To by się giga przydało. Rekin, fajnie. Aha, znowu wieloryb. Jaki nie fart, co jest? Ja chcę tego za 12% albo za 35. Dawaj, 12% albo 35. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Dobra, dobijmy to do końca.
No za chwilę to dobijemy i będziemy mieli około 30 tysięcy może jakoś, nie wiem ile. Zobaczymy za chwilę. Nie no, z 30 koła myślę, że powinniśmy mieć. Albo około 30 koła, może 29. 8 koła, 28. Jo, za 2% co jest? Legendarny dostałem. Ile on bije? 2 i ponad pół. Nice. Może on odda kolejnego dobrego. Nice. Nice. Ile tam daje? 2,5. Prawie. Prawie 2,5. Nie dobra, to jeszcze mam takie dobre te pety. Pierwszy raz mi latał pet za 2%. No i nice. Mamy 30 koła, to za chwilę kolejne dwa pety sobie skraftujemy. Ja jeszcze sobie tutaj pooglądam, czy mamy coś ciekawego. Nie no, ale te mapy są takie ładne wszystkie. Tu by się przydało. Ja teraz pofarmię te dużo ich tutaj na górze. Szczególnie na górze. Dawaj, dawaj, dawaj. Już mało zostało. Wieloryb dwa razy? Naprawdę? To aż tak? Jezu. Totalnie słabo. Dobra, na tej krainie sobie skończę. Na następnym odcinku pewnie będę przed odcinkiem 100 tysięcy jakoś. Dobra. Weźmy katamaran. Może on nie da mi szczęścia. <laughs> Może tak ryba clown. Wygląda jak Nemo. Hehe. Nemo oddał mi Nemo. No i widzicie, widzowie, jest super. Dobra, chodźmy na górę na chwilę. O, tam jeszcze ten jest ziomek, nie zauważyłem go. O, to weźmy, zróbmy od niego questy. I dopiero potem. Dobra. 12, 24, 36. A nawet nie, nie 36 więcej, dużo. Może da mi ten kluczyk. Rozmowa. Dobra, odkryj legendarnego. Co? Przecież ja tego nigdy nie zrobię już teraz. Podzielone zwierzaki. A, ja muszę jeszcze podzielić zwierzaki, to prawda. Może jeszcze to zrobimy, zdążymy zrobić. Mamy jakieś do 20 minuty odcinka maksymalnie.
Mogę. Jest 12. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Ja chcę lutnąć legendę jak najszybciej. Muszę jak najszybciej lutnąć legendę w sumie. Dobra. Ja bym wyfarmił ze 100K i bym dopiero wtedy zaczął otwierać. Albo mam lepszy pomysł. Pójdę na chwilę tutaj, zbiję to. 35, nie ma. Jeszcze 150. Się przyda bardzo, więc to. I niszczymy teraz to. Niech tam mi niszczy. To jak szybko się niszczy, bo jakiś ziomek tam doszedł. To chyba i tak dostaję razem z nim to samo. Ale to dawaj to teraz. Ja chcę z nim to wszystko bić. Może to. Nie wiem, wszystko, wszystko co się da. Jakieś te. BB. Dobra, niech to się bije tam. A tutaj pójdę i kupię to. To myślę, że się przyda i to giga. Założył mi od razu pyta? Nie, ale ja już sobie założyłem. Samemu. No i teraz kraftujemy. Na lepszego peta. Okej, jest Nemo jeden, jest dobrze w sumie. I dwa rekiny. W sumie bardzo dobrze oddało. Mam teraz ile? 4 Nemo i jednego legendarnego. O, ale się skraftuje teraz dużo. Ale legendy jeszcze nie ma niestety. O, to z nim pobijam. Może będzie akurat chciał to bić. Dawaj, bij, bij, bij. To, ziomeczku obok. Bijemy, bijemy, bijemy. Dawaj, ej, pomóż mi, ziomku. Ziomku, ziomeczku. Dawaj to. Jeszcze mu zabiorę trochę z tego. Nice. Legenda nie ma. Kiedyś musi oddać, no musi, po prostu musi. O, ten ziomek bije ta. O, i pomaga mi jeden u nich. Nice. Pomagaj, pomagaj, ziomeczku. Dobrze. Ja jeszcze mu pomogę. <laughs> Ziomkowi. A, nie ma petów już więcej, dobra. Chwila, usunę. Aha, to się tak nie da. Aha, czyli maksymalnie 3.
Usuwam. No i dawaj, teraz. Zrobiłem, nice! Legendarnego trafiłem. Ale szczęście mam do tych legend. A dobra, bo to się automatycznie zakłada, no tak. Mamy 230, mamy tutaj ten, jakieś kluczyki też mamy. To za chwilę sobie otworzymy jeszcze kluczyki. No ale dobra, teraz to od razu lepiej wygląda. Zniszczmy sobie to. I skończymy chyba ten odcinek na 300 tysiącach gemów. Czyli znaczy hajsu, no coinów. <laughs> Szukałem tego słowa. Dobra, zniszczmy sobie to. Ja bym jeszcze jakąś ładną liczbę tych gemingów, ponad 250 bym chciał. 16 i jeszcze na górze jest tutaj ślicznie. Dobra, siema widzowie i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!